I want to love you, I feel you, I wrap myself around you. I want to squeeze you, please you. I just can't get enough. And if you move real slow, I let it go. I'm so excited, and we just can't hide it. I'm about to lose control, and I think I like it.
Jesteśmy na Hawajach!
I'm so excited, and we just can't hide it. I'm about to lose control, and I think I like it.
Jesteśmy właśnie w sklepie, jak możecie zauważyć, jest tutaj pełno hawajskich piw i wypróbuję sobie któreś z tych. Zobaczymy, jak smakują. Pan mi tutaj za bardzo nie doradza, bo chyba pewnie nie pije. Ale jak widzicie, jest tutaj naprawdę mega dużo tutejszych piw. Coś spróbujemy zaraz. Kupiłyśmy sobie, słuchajcie, rzeczy na basen i idziemy teraz do naszego hotelu na basen, bo jest tak pochmurnie i nie chce nam się iść na plażę i grzebać w tym piasku, też w cieniu, a wiecie, jednak chcemy może troszeczkę się przez te chmury opalimy, może za chwilkę wyjdzie słoneczko, także zobaczymy zaraz, co będziemy robić, będziemy wam na bieżąco relacjonować.
That sweet smile, so subtle on your lips, make each mile so wonderful I trip. And when you sneak a look at me, it's like paradise. It's so new, like a brand new day. This, me and you. I think it'd be the thing that sets my soul free. And it's like paradise. Oh yeah. You see, when I'm with my baby, we get a little crazy. When we're together, life is good. Oh yeah. Ooh. And when the sun is shining, I feel my heart rising. When we're together, life is good.
Idziemy właśnie, gdzie, Jessa?
Idziemy jeść, bo jesteśmy bardzo głodne.
Do California Pizza Kitchen, bo ostatnio bardzo mi tam zasmakowało jedzenie. I tak, zobaczcie, jaka Jessa już jest zjarana, ja jeszcze...
Ale to troszeczkę jest przesadzone w tej kamerze.
No też nie myślę, tak właśnie tutaj bardzo kolory to wyostrza.
Ja w mojej kamerze wyglądam jak Angie w swojej. Na bladziocha takiego.
No, dokładnie, także ja jeszcze chwileczkę i tak się muszę jeszcze podsmażyć, żeby być brązowa, ale tak, nie jesteś.
<laughs> No ja nie jestem pomarańczowa.
<laughs> Także lecimy coś zjeść i zobaczymy, co będziemy robić dalej.
Ja nie chcę zimnego.
Też nie chcę, chcę ciepłe.
We could leave all this craziness behind. Make believe.
Wyszłyśmy właśnie z California Pizza Kitchen i dzisiaj chyba mieli jakiś <laughs> zły dzień, bo cały czas jedzenie nie było za dobre i cały czas ogólnie robili jakieś błędy i musieli jedzenie zabierać i przynosić na nowo.
Niedobre było.
Także rozmawiałyśmy z menadżerką, że nie było za dobrze i stwierdziła ona, że zapłacimy tylko za picie.
Jessa stwierdziła, że nie jest gotowa zapłacić całą sumę.
Nie, ale wiecie co, w Stanach możecie tak robić, gdyż oni są tutaj na to przygotowani. Jak wam naprawdę coś nie smakuje, jak coś pójdzie nie tak i nie będziecie zadowoleni z jedzenia, to po prostu o tym powiedzcie i w praktycznie każdej restauracji oni wam albo dadzą, tak, dają wam albo deser za darmo, albo dają wam jakiś rabat, albo ogólnie,
<laughs> Dają price inny. A tutaj, słuchajcie, zjadłyśmy i całego posiłku nam nie policzyła, tylko zapłaciłyśmy za picie, więc najadłyśmy się i zapłaciłyśmy za picie.
no. Ale no naprawdę, nie był to ich dobry dzień. Byłyśmy już tutaj kilka dni temu i było bardzo dobre. Byłyśmy zadowolone, ale dzisiaj
<laughs> Dzisiaj massacration, ale jakoś nas udobruchali tym rachunkiem.
dobrochali nas. Chyba jeszcze raz chyba przyjdziemy.
<laughs>
If you just look into my eyes, it's like paradise. It's so new, like a brand new day. This, me and you think it'd be the thing that
Jesteśmy właśnie w Sephorze i poprawiamy sobie makijaż. I słuchajcie, to jest tak fajnie, że możecie sobie przyjść, wziąć pędzle, zdezynfekować, malować się. To nie jest tak jak u nas w Sephorach, że ludzie patrzą na was dziwnie, jak się będziecie malować. Tutaj po prostu wszyscy sobie testują. Jessa właśnie podkład nakłada, puder. Puder, a ja będę testować sobie rozświetlacz z Diora. Zobaczymy, jak się sprawdzi.
sets my heart free. And it's like paradise. Something like I never felt before. Ooh, you see, when I'm with my baby, we get a little crazy. When we're together, life is good. Ooh, and when the sun is shining, yeah, I feel my heart rising.
I want to love you, I feel you, I wrap myself around you. I want to squeeze you, believe you. I just can't get enough. And if you move real slow, I let it go. I'm so excited, and we just can't hide it. I'm about to lose control, and I think I like it.
Jesteśmy na Hawajach!
I'm so excited, and we just can't hide it. I'm about to lose control, and I think I like it.